Dzień dobry, cześć kochani, tutaj Mateusz Ziółko. Chciałem Was zaprosić na ciekawe wydarzenie i dosyć wyjątkowe, jakim jest konferencja SUICYDOLOGIA 4.0. Konferencja odbędzie się 11 grudnia w Teatrze Lalek Rabcio, Rabce Zdrój, o godzinie 12. Zapraszam Was serdecznie, bo będziemy tam dotykać ważnego tematu, jakim jest niewątpliwie temat odbierania sobie życia przez ludzi i temat zdrowia psychicznego szeroko pojętego, który przed takimi drastycznymi czynami może nas uchronić. To może spotkać każdego z nas albo każdego obok nas. Więc serdecznie zapraszam, ja również tam będę, zagram dla Was koncert na zakończenie tej konferencji. Wszystkie szczegóły możecie poznać i możecie poczytać sobie na temat tej konferencji na stronie www.suicydologia.